Salut, Big Poppa UFO, Royal Family Poppers, PHSC Familia. Witam Was po raz kolejny w Royal Dance Center i zapraszam Was na tutorial numer 2. Zajmujemy się poppingiem, konkretnie ruchem Twist-o-flex. Miłej nauki i do zobaczenia na sali. Twist-o-flex to mówsik, który odwraca nasze ciało o 90 stopni. Ciało jest podzielone na trzy części. Głowę, tors, biodra i nogi. Możemy traktować Twist-o-flex jako ćwiczenie na izolację, ćwiczenie, które sprawi, że zrozumiemy lepiej nasze ciało, ale także jako ruch taneczny, którego zadaniem będzie po prostu polepszenie naszych setów. Sprawi, że będą one dużo, dużo bardziej sympatyczne. Lecimy na salę i ciśniemy Twist-o-flexa. Próbuję przekazać Wam dwie wersje Twist-o-flexa, których miałem okazję się nauczyć parę lat temu, kiedy byłem na początku swojej drogi, jeśli chodzi o popping. Zaczynamy w prosty sposób. Dajemy krok do przodu, podnosimy ręce do góry. Raz, na dwa, wracam na swoje miejsce, ręce opuszczam na dół. Dwa. W moim przypadku sytuacja wygląda tak, że przykładam sobie kciuki do kości biodrowych, żebym mógł później manewrować na tym samym poziomie, w tej samej odległości ręką. Czyli mam raz, dwa i kciuki na kości. Teraz na trzy odwracam swoje ciało w lewo, natomiast myślę o tym, że, tak jak wcześniej wspominałem, podzieliłem swoje ciało na pewne partie. Tak? Mamy trzy partie w naszym ciele. Tutaj odwracam tylko i wyłącznie swoją górę. Hop. Okay? W tym momencie mój przecudny napis na koszulce mogą oglądać osoby, które są z tamtej strony. Hop. Teraz, kiedy wszyscy myślą, że zwrócę się w lewo, przechodzę na prawą stronę. W tym samym czasie podnoszę lewą piętę, przy czym zginam także kolano. To jest ruch na 4. I teraz twist. Moja góra wraca do przodu, czyli wykręca się w lewo, a moje nogi i biodra zaczynają iść w prawo. Hop. Teraz jedna partia jest już odwrócona, góra i głowa zostały do przodu. Odwracam głowę, głowa dotyka ramienia, dzięki czemu wiem, że odpowiednio dobrze się wykręciłem i moja góra odwraca się w prawo I kończę swojego przecudnego Twist-o-flexa. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze raz. Przód, tył. Ściemniam, że w lewo, skręcam w prawo, podnoszę nogę, odwracam ciało, robię twist, głowa, góra, kończę. Dosyć istotnym elementem jest ten twist, czyli moment, w którym moje ciało musi wrócić do przodu, a w tym samym czasie moje nogi mają odwrócić się w jakimś kierunku, w tym przypadku w prawo. Ja tłumaczę to sobie jako butelkę, którą zakręcam. Mam twist, kręcę korkiem, czyli górą mojego ciała w jedną stronę, natomiast butelką w drugą stronę. Butelką staje się dół mojego ciała. Okay? Wtedy mamy tą opcję twist. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, bum. To jest pierwszy sposób, którego się nauczyłem. Drugi sposób jest bardzo podobny, natomiast nie mam tutaj efektu ściemniania, że idę w inną stronę. Mam ten sam początek. Raz, dwa, od razu kieruję się w prawo. Trzy, pochylam się i na cztery zginam kolana i prostuję swoje ciało. Cztery. Teraz wprowadzam twist. 5, 6, 7, 8. Bardzo podobny sposób. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Drugi sposób. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, bum. Jak widzicie, i pierwszy, i drugi sposób bardzo się od siebie nie różnią. Jednak jakieś zmiany zostały wprowadzone. Są to sposoby, których nauczyłem się, tak jak powiedziałem, kilka lat temu. Ale dzięki temu, że pokazane mi były dwa różne twistoflexy, mogłem dosyć szybko zrozumieć, że nie muszę się trzymać tylko i wyłącznie jednego prawidłowego wykonania tego ruchu. Jeżeli tańczycie street dance lub właśnie wchodzicie w to środowisko, pewnie nieraz usłyszeliście już słowo fundamenty. Musimy się uczyć fundamentów, musimy tańczyć fundamenty i tak dalej, i tak dalej. Ja traktuję te fundamenty bardzo dosłownie, jako fundament, jako wylewkę, na której zacznę budować. Jeżeli Twist-O-Flex będzie fundamentem waszego tańca, To któraś z tych wersji jest tylko i wyłącznie początkiem. I to pokazują mi te dwa sposoby, że mogę na nich budować, że mogę je zmieniać. Dlatego tych twistoflexów w moim arsenale jest kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt. Teraz pokażę Wam kilka sposobów, a w jakie zmieniam twistoflexy, tak żeby stały się moje, tak żeby stały się indywidualne i oryginalne. Pamiętajcie, jeżeli mam dwie wersje, to znaczy, że tych wersji mogę mieć nieskończenie wiele. Kombinuję sobie na przykład w ten sposób. Zaczynam tańczyć twistoflexa, bum, hop, odwracam go i teraz zamiast kontynuować, przesuwam swoje ręce i dociągam ciało do swojej głowy. Przekładam sobie rękę tutaj, odwracam się w inną stronę i kontynuuję robienie twistoflexa, bum, hop. Okay? To jeden ze sposobów. Pa, pa, bum, cyk, chlast, bum, hop, hop, cyk, hop, bum, hop. Okay? W ten sposób ten twistoflex staje się moim twistoflexem. A zwróćcie uwagę, że nie trzeba było zrobić zbyt wiele. Odsunąłem na chwilę ręce od ciała, przerwałem robienie twistoflexa. Dociągnąłem swoje ciało, przesunąłem się w przeciwnym kierunku. Okay? Zawsze jest to jakieś zaskoczenie, zawsze jest to lekka niespodzianka dla osób, które nas oglądają i twistoflexa znają jak amen w pacierzu. Mogę sobie też pokombinować w ten sposób. Zaczynam pracować normalnie, a tutaj wprowadzam sobie rozciągnięcie pomiędzy moim ramieniem a moim biodrem. Bum, hop. I wracam do robienia twistoflexiszka. Bum. Okay? Tych możliwości jest nieskończenie wiele. Tak naprawdę od Was zależy, co zrobicie ze swoim twistoflexem. Hop. Hop. Bum. Hop. Cyk. Bum. Okay? Dobrym sposobem jest po prostu odpalenie sobie muzyki, zabranie sobie fundamentów w postaci którejś z wersji Twistoflexa i postanowienie, teraz tańczę przez 2 minuty i tańczę tylko i wyłącznie ten ruch. Staram się zrobić to tak, żebym ja się nim nie nudził i kombinuję. Mogę odstawić ręce, mogę inaczej pracować głową, mogę przerwać Twistoflexa w połowie, wstawić tam cokolwiek innego, na przykład samą pracę nóg. Hop, bum, bum, hop, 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 bum, hop, hop. Okay? Mogę się nim bawić, tak żeby sprawiał mi przyjemność i żeby stawał się coraz bardziej ciekawy.
Podsumowując, ogarnijcie podstawowego Twist-O-Flexa, trenujcie go w dwie strony, a następnie kombinujcie, szukajcie własnych rozwiązań, własnych patentów, dodawajcie do tego ile możecie. Postarajcie się z podstawowej wersji Twist-O-Flexa wycisnąć więcej niż chytra baba z trzech cytryn. Na tym to wszystko polega. Chodzi o to, żebyście byli kreatywni, żebyście nie zanudzili mnie Twist-O-Flexem, którego widziałem już milion razy, a żebyście mi pokazali takiego, który sprawi, że moja szczęka znajdzie się na ziemi. Big Poppa UFO, Royal Family Poppers, PHSC Familia, Royal Dance Center.